Witam w normalnym filmie. Tu będzie rzepak dla niesionek, mówiłem. Pokaż pan tamta pola, co było kombinowane. Dziękuję serdecznie. Podać pan do przodu. Jak mówiłem, to były żniwa tego pola. Tam był owies. Idź pan do tego owsu. I za chwilę będziemy tu obornik wozić na to pole.
Teraz obejmij mnie, niech ta noc nie kończy się. Spełniamy wielki sen, plaża tylko nasza Gorące usta twe
To był owies. Tu będziemy obornik wozić. Dziękuję tam serdecznie w filmie. Pozdrawiam cię, Dominik, z mojej strony. <clears throat> Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Dziękuję serdecznie.